Bogu Rodzica, dziewica, Maryjo Królowo.
Kochana Matko, wszystkie doświadczenia naszego narodu, tak radosne, jak i bolesne, przeżywamy z Tobą. Dziś chcemy wrócić myślami do tych tragicznych, grudniowych dni tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, gdy w Polsce władzę przejęła junta wojskowa, aby przygotowania do prowadzenia stanu wojennego trwały już kilka dobrych miesięcy, a nadzorował je radziecki marszałek Wiktor Kulikow.
To właśnie po to na nowego sekretarza Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej wybrano generała Wojciecha Jaruzelskiego. W ten sposób chciano ostatecznie zniszczyć wielomilionowy społeczny ruch, jakim była Solidarność, bo obawiano się utraty władzy. Wtedy zaczęły się aresztowania, internowania, więzienia i szykany. Nie wiadomo dokładnie, ile osób straciło życie. Na pewno ich liczba przekroczyła czterdzieści. Nie płaczcie matki, to nie na darmo nad stocznią sztandar z czerwoną kokardą. Za chleb i wolność i nową Polskę Janek Wiśniewski padł. Dziś modlimy się za wszystkie ofiary czarnej, długiej nocy P R L-u, gdy w Polsce rządziły marionetkowe władze, które po rozkazy i instrukcje jeździły na Kreml. Ich symbolem jest bohater ballady o Janku Wiśniewskim. W rzeczywistości to ośmioletni Zbyszek Godlewski, dopiero, do, który dopiero co ukończył zawodówkę i zatrudnił się w, Gdyń, w gdyńskiej stoczni. W grudniowej masakrze w tragiczny czarny czwartek tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Gdyni zastrzelono osiemnaście osób. Seria z karabinu maszynowego przeszyła głowę i klatkę piersiową niewinnego Zbyszka. Jego martwe ciało robotnicy położyli na drzwiach i ponieśli ulicą Świętojańską. Po drodze kilka razy byli ostrzeliwani i obrzucani gazem łzawiącym. Także musieli zostawić zwłoki na ulicy i chować się w okolicznych bramach. dwunastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku Grzegorz Przemyk, dziewiętnastoletni maturzysta warszawskiego liceum, syn opozycyjnej poetki Barbary Sadowskiej, świętował z kolegą zdany egzamin na Placu Zamkowym w Warszawie. Brak dokumentów posłużył milicjantom za pretekst do zabrania go na komisariat.
Tam otrzymał ponad czterdzieści ciosów pałkami w barki, plecy oraz pięściami w brzuch. I w wyniku dotkliwego pobicia zmarł po dwóch dniach. W aktach sprawy zachowała się notatka szefa M S W, generała Czesława Kiszczaka, cytuję: ma być tylko jedna wersja śledztwa. Sanitariusze. Całą winę zrzucono więc na personel medyczny, który wiózł katowanego chłopca karetką z komisariatu do szpitala. Taką wersję forsował w mediach ówczesny rzecznik rządu Jerzy Urban. Skazano sanitariuszy na kilkuletnie kary więzienia, a nawet Bogu ducha winną lekarkę. Mszę pogrzebową w kościele świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu organizował ksiądz Jerzy Popiełuszko, który dobrze znał matkę Grzegorza, poetkę Barbarę Sadowską. Podobno miał wtedy powiedzieć, że to on będzie następny. Tak się też stało. dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku został porwany przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, a potem torturowany w tak bestialski sposób, że rodzina rozpoznała go dopiero po znakach szczególnych. Wrzucony został do Wisły z workiem kamieni u szyi. Miał trzydzieści siedem lat. A dzisiaj tym, którzy organizowali te mordy, pacyfikację czy tak zwane ścieżki zdrowia i tym, którzy w inny sposób wspierali komunistyczny reżim, czerpiąc z tego profity, przywrócono przywileje emerytalne. Są wśród nich zabójcy Zbyszka Godlewskiego, Grzegorza Przemyka i księdza Jerzego Popiełuszki, a ich ofiary nieraz schorowane, często nie mające najpotrzebniejszych produktów żywnościowych, które tak teraz podrożały, nie mogły z nich korzystać.
Te na nowo przyznawane dodatki byłym funkcjonariuszom S B i pracownikom U B to zresztą jeden z niewielu spośród stu konkretów na sto dni, które udało się zrealizować powołanemu rok temu trzynastego grudnia rządowi. Są wśród nich także podejrzani o zabójstwo księdza Franciszka Blachnickiego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Agentka perlowskiego wywiadu, pseudonim Panna, która założyła fundację walczącą o prawa osób L G B T, hojnie w ubiegłych latach dotowana przez warszawski ratusz. Gdy media to nagłośniły, uciekła daleko na gra- za granicę, ale podobno po zmianie władz, gdy poczuła się na tyle bezpieczna, że wróciła i prowadzi szkolenia z tak zwanego inkluzywności, inkluzywności w krakowskim magistracie. Może dzisiaj warto postawić pytanie, co dziś Zbyszek Godlewski, Grzegorz Przemyk, ksiądz Jerzy Popiełuszko i czy też ksiądz Franciszek Blachnicki chcieliby nam powiedzieć. Na pewno nie rób ta, co chce ta, ale Bóg, honor, ojczyzna. Przecież ksiądz Popiełuszko wciąż powtarzał w swoich homiliach, że przemoc nie jest oznaką siły, lecz słabości. Choć dotknęliśmy, od, o, choć o, odetchnęliśmy z ulgą, bo niedawno skończyła się gehenna księdza Michała Olszewskiego oraz dwóch urzędniczek, pani Karoliny i pani Urszuli, gdy przez wiele miesięcy stosowano wobec nich areszt wydobywczy. To żądza zemsty i igrzysk dotyka właśnie byłego wiceministra sprawiedliwości. Choć prokurator generalny wciąż mówi o swojej niezależności, to każdego dnia tłumaczy się publicznie premierowi, dlaczego więzienia nie są jeszcze zapełnione politycznymi oponentami.
Gdy do tego doda się stosowanie prawa, ale tak jak je rozumie obecna władza, zakaz obecności krytycznych mediów na konferencjach prasowych, wstrzymywanie polskich inwestycji niekorzystnych dla Niemców, wyroki na polityczne zamówienia, czy ochrona przez policję prowokatorów z placu Piłsudskiego, którzy bezczelnie profanują pamięć ofiar tragedii smoleńskiej i z premedytacją ranią ich bliskich, to można mówić o zapowiadanym domknięciu systemu, a to już nie jest nic z demokracji wspólnego. To groźny totalitaryzm i zwykła dyktatura. Dlatego z niepokojem słucham jednego z kandydatów na prezydenta, który cytował dobrze mi znane zdanie wypowiedziane właśnie trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przez generała Jaruzelskiego o zaciśniętej pięści. Szkoda, że nie miał na tyle odwagi, by wyjść do protestujących w Gliwicach górników z ręką wyciągniętą do zgody i zamiast bonjour pozdrowić ich staropolskim, takim przecież bliskim, szczęść Boże. Ale zawsze można zrobić coś dobrego, nawet w ramach kampanii wyborczej. Na przykład wydać zgodę na postawienie na Powązkach pomnika z krzyżem wołyńskim i umieścić pod nim ziemię przywiezioną z miejsc kaźni Polaków bestialsko uśmierconych przez banderowców z U P A. Co dzisiaj chcieliby nam powiedzieć bohaterowie Czarnej Nocy P R L-u? To, co mówił ksiądz Popiełuszko, żeby żyć w prawdzie, szukać prawdy, być otwartym na prawdę, przyznawać się do prawdy, upominać się o nią w każdej sytuacji, demaskując kłamstwo i protestować przeciwko niemu, nawet wtedy, gdy fałszywie przybiera ono pozory prawdy.
Budować przyszłość i potęgę naszej ojczyzny na prawdzie. Tak nam dopomóż Bóg i Ty, Matko Najświętsza Jasnogórska Pani. Amen.
Bóg zapłać księdzu biskupowi Antoniemu Długoszowi z naszej archidiecezji częstochowskiej za dzisiejsze rozważania apelowe. Każdy jedenasty dzień miesiąca na Jasnej Górze to czas, kiedy gromadzi się archidiecezja częstochowska na wspólnym nocnym czuwaniu, które dziś poprowadzi wspólnota dzieła intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa. Wśród pielgrzymów obecnych w kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej są pielgrzymi z Kamieńska, z Gorzędowa, z miejscowości Bąkowa Góra, Strzelce Małe, Niedośpielin, Mstów, Żuraw, Janów, Zrębica, Olsztyn, Złoty Potok, Wola Krzysztoporska, Milejów, Bogdanów, Panki, Myszków, Poczesna, pielgrzymi z parafii Miłosierdzia Bożego, z Kurowa, a także z Krzepic, Lindowa, Iwanowic Dużych oraz Borzykowa, wraz ze wszystkimi zgromadzonymi w kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej, jak i tymi, którzy łączą się z nami za pośrednictwem telewizji, radia, internetu. Jak każdego dnia polecamy cały Kościół Święty, Ojca Świętego Franciszka, prosimy za polski episkopat, polecamy nasz pauliński zakon. Oddajemy Tobie, Maryjo, wszystkie osoby chore i cierpiące, wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej, odmawiając tajemnicę chwalebną Różańca Świętego, zesłanie Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, Naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Księdza arcybiskupa Wacława, księdza biskupa Antoniego prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Pośród dróg adwentowych słyszymy dzisiaj słowa Chrystusa: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię i znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, bo jestem cichy i pokornego serca. Potwierdzamy prawdę tych słów, że człowiek skarleje, tym bardziej im oddala się od Chrystusa jako światła nadziei. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.